Dziewczyny, dzień dobry, czas wstawać! Jest dopiero piąta.
Kim jesteś?
A, złodziej! Um, co, domy pomyliłam? Zamawiałyście trenera? Tak, zamawiałyśmy. Jesteście Amelka i Marta?
Tak.
Nazywam się Flora i jestem waszą trenerką zdrowego stylu życia. A dlaczego przyszłaś tak wcześnie? Teraz będziecie się budzić z pierwszymi promieniami słońca.
Jest wcześnie.
Można wstać trochę później? Nie, nie można. Wstawać!
Mm.
Kitty, już wstałaś? Cicho! Kitty medytuje, nie przeszkadzajcie jej. Medytuje? Tak, komunikuje się z kosmosem. Wy też usiądźcie.
Okej, ale najpierw śniadanie.
Nie, żadnego śniadania, to szkodliwe dla zdrowia.
Pierwsze słyszę.
Zanim karma się nie obudzi, nie można w ogóle jeść.
No niby brzmi logicznie.
Tak, dobra, siadajcie. Wdech, wydech. Pozwólcie waszym myślom przychodzić i odchodzić. Zrelaksujcie się. Wdech, wydech. Marta, co się dzieje? A co? Medytuję. Nie medytujesz, tylko śpisz. Myślałam, że tak ma być. Kitty, gdzie ty mnie zaciągnęłaś? One nie mają zielonego pojęcia o zdrowym trybie życia. No one mi mówiły, że naprawdę chcą się nauczyć. Być na czasie. Prawda, dziewczyny? Tak, chcemy się uczyć.
Mhm.
Tylko obiecajcie, że zrobicie wszystko, co wam powiem. Obiecujemy.
Obiecujemy.
W takim razie świetnie, kontynuujmy medytację. Wdech, wydech.
Hej, co tu się dzieje?
Cześć! Prowadzimy zdrowy tryb życia.
Więc jak kysz.
A mogę z wami?
Z nami! Wczoraj mówiłeś, że to wszystko bzdury.
Przemyślałem to i zdałem sobie sprawę, że to bardzo przydatne.
Będzie przeszkadzał.
Tak, Max, idź stąd i zajmij się swoimi sprawami. Siadaj. Dziewczyny, musimy być milsze.
Już jesteśmy.
Nie można odmawiać temu, kto chce prowadzić zdrowy tryb życia. Max, ale jeśli będziesz przeszkadzał...